Lamentacje Jeremiasza, rozdział pierwszy. Ach, jakże zostało samotne miasto tak ludne, jak gdyby wdową się stała przodująca wśród ludów. Władczyni nad okręgami cierpi wyzysk jak niewolnica. Płacze, płacze wśród nocy, na policzkach jej łzy, a nikt jej nie pociesza spośród wszystkich przyjaciół. Zdradzili ją wszyscy najbliżsi i stali się wrogami. Wygnańcem jest Juda przez nędzę i ciężką niedolę. Mieszka pomiędzy ludami, nie zaznał spoczynku. Dosięgli go wszyscy prześladowcy pośród ucisku. Drogi Syjonu w żałobie, nikt nie spieszy na jego święta. Wszystkie jego bramy bezludne, kapłani wzdychają, dziewice znękane, on sam pogrążony w goryczy. Wszyscy jego ciemięscy są górą, szczęśliwi są jego wrogowie, albowiem zasmucił go Pan za mnóstwo jego grzechów. Dzieci poszły w niewolę, gnane, przed ciemięscą. Opuściło córę Syjonu całe jej dostojeństwo. Przywódcy jej niby jelenie, co paszy nie mają i bezsilnie się wloką przed łowcą. Jerozolima wspomina w dniach tułaczki i biedy. Wszystkie cenne dobra dawniej posiadane, gdy naród wpadł w ręce wroga i nikt mu nie pomógł. Ciemięscy patrząc szydzili z jej zniszczenia. Jerozolima ciężko zgrzeszyła, stąd budzi odrazę, kto cenił ją. Teraz nią gardzi, gdyż widać jej nagość. Ona również wzdycha i chce się wycofać. W fałdach jej sukni plugastwo, niepomna była przyszłości. Wielce ją poniżono, nikt nie spieszy z pociechą. Spojrzyj na nędzę mą, Panie, bo wróg bierze górę. Ciemięsca rękę wyciągnął po wszystkie jej skarby, a ona patrzyła na pogan, jak do świątyni wtargnęli, choć im zakaz wydałeś, iż nie wejdą do twego zgromadzenia. Jęczy cały jej lud, szukając chleba, na żywność swoje skarby wydali, by siły przywrócić. Wejrzyj, przypatrz się, Panie, jak mnie znieważono. Wszyscy, co drogą zdążacie, przyjrzyjcie się, patrzcie, czy jest boleść podobna do tej, co mnie przytłacza, którą doświadczył mnie Pan, gdy gniewem wybuchnął. Zesłał ogień z wysoka, kazał mu wejść w moje kości, zastawił sieć na mistrzostwo Europy nogi, sprawił, że się cofnęłam. Uczynił mnie spustoszoną, cierpiącą dzień cały. Ciężkie brzemię mych grzechów ręką jego związanych przygniata mi szyję, mocą moją chwieje. Pan wydał mnie w ręce, którym nie zdołam się wymknąć. Odtrącił Pan ode mnie wszystkich walecznych, zgromadzenie przeciwko mnie zwołał, by zniszczyć moją młodzież. Pan jak w tłoczni podeptał dziewicę, córę Judy.
Oto dlaczego płaczę, oko mistrzostwom Europy łzy wylewa, pocieszyciel daleko ode mnie, ten, co by mi życie przywrócił. Straceni są moi synowie, gdyż wróg był potężny. Wyciągnął Syjon swe ręce, nikt go nie pociesza. Pan nasłał na Jakuba sąsiadów ciemięzców. Stała się Jerozolima ohydną w ich rękach. Sprawiedliwym okazał się Pan, gdyż wzgardziłam Jego słowami. Słuchajcie, wszystkie narody, na ból mój popatrzcie. Dziewice i moi młodzieńcy poszli w niewolę. Wzywałam swoich przyjaciół, a oni mnie zdradzili. Moi kapłani i starsi zginęli w mieście, kiedy szukali żywności, by życie ratować. Spójrz, Panie, bo jestem w ucisku, drgają me trzewia, ściska się we mnie serce, bo byłam oporna. Na ulicy mieć się sroży, a w domu śmierć. Słyszano, że wzdycham, lecz nikt nie pociesza. Wszyscy wrogowie na wieść o nieszczęściu cieszą się, żeś Ty to uczynił. Sprowadź dzień zapowiedziany, by los mój ich spotkał. Cała ich złość niech stanie przed Tobą, racz z nimi postąpić podobnie, jak ze mną postąpiłeś za wszystkie me grzechy, bo liczne są moje udręki i serce mistrzostwom Europy choruje. Lamentacje Jeremiasza, rozdział drugi. Ach, jak zaciemnił gniew Pana córę Syjonu, strącił z nieba na ziemię chwałę Izraela, nie wspomniał na podnóżek swych nóg w dzień swego gniewu. Zburzył Pan bez litości wszystkie siedziby Jakuba, wywrócił w swej zapalczywości twierdzę córy Judy, rzucił o ziemię, zbezcześcił królestwo i możnych. Złamał w przypływie gniewu wszelką moc Izraela, cofnął swoją prawicę od nieprzyjaciela, w Jakubie rozniecił pożar, co wszystko wokół trawi. Jak wróg swój łuk naciągnął, prawicę umocnił i zabił jak nieprzyjaciel wszystkich, co oczy radują, w namiocie córy Syjonu wybuchnął gniewem jak ogniem. Pan stał się podobny do wroga, starł Izraela, wszystkie budowle poburzył, poniszczył baszty, pomnożył u córy Judy skargi po skargach. Zrujnował swój namiot jak ogród, przybytek swój zburzył. Na Syjonie Pan skazał na niepamięć zgromadzenie i szabat. W karzącym gniewie odtrącił kapłana i króla. Pan swym ołtarzem pogardził, pozbawił czci świątynię, wydał w ręce nieprzyjaciół mury jej warowni. Podnieśli krzyk w domu pańskim jak w dzień uroczysty.
Postanowił Pan wywrócić szańce córy Syjonu, przeciągnął sznur mierniczy, nie cofnął ręki przed zniszczeniem, podmurze i mur pogrążył w żałobie, pospołu one padają. Bramy runęły na ziemię, połamał, pokruszył zawory, jej król i książęta u pogan, nie ma już prawa, nawet prorocy nie mają widzenia od Pana. Usiedli na ziemi w milczeniu starsi córy Syjonu, prochem głowy posypali, przywdziali wory, skłoniły głowy ku ziemi dziewice jerozolimskie. Wzrok utraciłem od płaczu, drgają me trzewia, żółć się wylała na ziemię przez klęskę córy mego ludu, gdy słabły niemowlę i dziecię na placach miasta. Do matek swoich mówiły, gdzie żywność i wino? Padały jak ciężko ranione na placach miasta, gdy uchodziło z nich życie na łonie ich matek. Jak cię pocieszyć? Z czym porównać? Córo Jeruzalem, z czym cię porównać, by cię pocieszyć? Dziewico, córo Syjonu, gdyż zagłada twoja wielka jak morze. Któż cię uleczy? Prorocy twoi miewali dla ciebie widzenia próżne i marne, nie odsłonili twojej złości, by od wygnania cię ustrzec. Miewali dla ciebie widzenia zwodnicze i próżne. W dłonie klaszczą nad tobą, wszyscy, co drogą przechodzą, gwiżdżą i kiwają głowami nad córą Jeruzalem. Więc to ma być miasto, cud piękna, radość całego świata. Rozwarli na ciebie swe usta wszyscy twoi wrogowie, gwizdali, zgrzytali zębami. Pochłonęliśmy je, rzekli, oto jest dzień upragniony. Osiągnęliśmy go, widzimy. Uczynił Pan, co postanowił, wypełnił swą groźbę, zapowiedzianą w dniach dawnych. Bez litości obalił, rozweselił wroga nad tobą, wywyższył moc twych ciemiężców. Wołaj sercem do Pana, dziewico, córo Syjonu. Niech łzy twe płyną jak rzeka we dnie i w nocy. Nie dawaj sobie wytchnienia, niech źrenica twego oka nie zna spoczynku. Powstań, wołaj po nocy przy zmianach straży, wylewaj swe serce jak wodę przed pańskim obliczem. Podnoś do niego swe ręce o życie twoich niemowląt, które padały z głodu na rogach wszystkich ulic. Spojrzyj, Panie, i rozważ, komuś tak kiedy uczynił. Czy kobiety mają jeść owoc swego łona, pieszczone niemowlęta? Czy w świątyni pańskiej ma się zabijać kapłana i proroka? Legli w prochu ulicy, chłopiec i starzec, moje dziewice i moi młodzieńcy padli od miecza. Zabiłeś ich w dniu swego gniewu, zgładziłeś bez litości. Zwołałeś jak gdyby na święto wszystkie me trwogi zewsząd. Nikt się w dniu gniewu pańskiego nie ostał, nie umknął. Tych, co pieściłam, chowałam, wróg mój wyniszczył.
Lamentacje Jeremiasza, rozdział trzeci. Jotałem człowiek, co zaznał boleści pod rózgą jego gniewu. On mnie prowadził, iść kazał w ciemnościach, a nie w świetle. Przeciwko mnie jednemu cały dzień zwracał swą rękę. Zniszczył me ciało i skórę, połamał moje kości, osaczył mnie i nagromadził wokół jadu i goryczy. Ciemność mi dał na mieszkanie, tak jak umarłym na wieki. Opasał mnie murem, nie wyjdę. Obciążył moje kajdany. Nawet gdy krzyczę i wołam, on tłumi moje błaganie. Głazami zagrodził mi drogi, a ścieżki moje poplątał. On dla mnie niedźwiedziem na czatach i lwem w kryjówce. Sprowadził mnie z drogi i zmiażdżył, porzucił mnie w nędzy. Łuk swój napiął i uczynił ze mnie cel dla swej strzały. Sprawił, że tkwią w moich nerkach strzały jego kołczanu. Drwią ze mnie wszystkie narody. Jotałem stale treścią ich pieśni, on mnie nasycił goryczą, piołunem napoił. Starł mi zęby na żwirze, pogrążył mnie w popiół. Pozbawiłeś mą duszę spokoju, zapomniałem o szczęściu. I rzekłem, przepadła moc moja i ufność moja do Pana. Wspomnienie udręki i nędzy, to piołun i trucizna. Stale je wspomina, rozważa we mnie dusza. Biorę to sobie do serca, dlatego też ufam. Nie wyczerpała się litość Pana, miłość nie zgasła. Odnawia się ona co rano, ogromna Twa wierność. Działem mym Pan, mówi moja dusza, dlatego czekam na Niego. Dobry jest Pan dla ufnych, dla duszy, która Go szuka. Dobrze jest czekać w milczeniu ratunku od Pana. Dobrze dla męża, gdy dźwiga jarzmo w swojej młodości. Niech siedzi samotny w milczeniu, gdy on na niego je włożył. Niech usta pogrąży w prochu. A może jest jeszcze nadzieja? Bijącemu niech nadstawi policzek, niechaj nasyci się hańbą. Bo nie jest zamiarem Pana odtrącić na wieki. Gdyż jeśli uniży, ma litość w dobroci swej niezmiernej. Niechętnie przecież poniża i uciska synów ludzkich. Gdy pod nogami się depcze wszystkich jeńców kraju, gdy prawa ludzkie się łamie w obliczu Najwyższego, gdy gnębi się w sądzie człowieka, czyż Pan tego nie dostrzega? Któż rzekł i stało się, gdy Pan tego nie nakazał? Czyż nie pochodzi z ust Najwyższego i niedola, i szczęście? Czemu się skarży człowiek żyjący?
Mąż, na karę za grzechy. Rozważmy, oceńmy swe drogi, powróćmy do Pana. Wraz z dłońmi wznieśmy i serca do Boga w niebiosach. Myśmy grzesznicy, odstępcy, a Ty nie przebaczyłeś. Odziałeś się w gniew, by nas ścigać, zabijałeś, nie miałeś litości. Ukryłeś się za obłokiem, by prośba nie doszła. Uczyniłeś z nas śmieci, plugastwo pomiędzy ludami. Rozwarli na nas swe usta wszyscy nieprzyjaciele, naszym działem trwoga i pułapka, ruina i zniszczenie. Strumienie łez płyną mi z oczu nad zniszczeniem córy mego ludu. Nie ustaje w płaczu mistrzostwom Europy oko, bo nie ma ulgi, póki nie spojrzy i nie zobaczy Pan z niebios. Oko mistrzostwom Europy sprawia ból mojej duszy z powodu córek mojego miasta. Łowili mnie stale jak ptaka, niesłusznie prześladujący. W jamie chcieli mnie zniszczyć, rzucali na mnie kamienie, wody wezbrały ponad moją głowę. Rzekłem, jestem zgubiony. Wzywałem imienia Twego, o Panie, z przepastnej jamy, słyszałeś mój krzyk, nie zatykaj uszu na moją prośbę. Zbliżyłeś się w dniu, gdy Cię wzywałem, rzekłeś, nie bój się. Już kiedyś, Panie, obroniłeś mą sprawę, ocaliłeś mi życie. Panie, Ty widzisz mą krzywdę, sprawę mą rozsądź. Ty widzisz całą ich żądzę zemsty, wszystko, co przeciw mnie knują. Ty słyszysz obelgi ich, Panie, wszystko, co przeciw mnie knują. Podstępne słowa mych wrogów, cały dzień godzą we mnie. Popatrz, czy siedzą, czy stoją, ja jestem treścią ich pieśni. Oddaj im, Panie, zapłatę według uczynków ich rąk. Ześlij ślepotę na ich serca i na nich Twoje przekleństwo. Dopędź ich gniewem i wyniszcz spod niebios Twoich. O Panie! Lamentacje Jeremiasza, rozdział czwarty. Ach, jakże zczerniało złoto, zmieniło się złoto najczystsze. Rozrzucone są święte kamienie po rogach wszystkich ulic. Szlachetni synowie Syjonu, cenieni jak czyste złoto, jakże są poczytani za garnki z gliny, robotę rąk garncarza. Nawet szakale pierś dają i karmią swoje młode, a córa narodu okrutna jak struś na pustyni. Z pragnienia język ssącego przysechł do podniebienia, maleństwa o chleb błagały, a nie było, kto by im łamał. Ci, co jadali przysmaki, mdleli na ulicach, a strojni niegdyś w purpurę obrali leże na gnoju. Wyrósł grzech córy mojego ludu na zbrodnię Sademi, co padła w jednej chwili, chociaż nietknięta rękami. Jej młodzieńcy nad śnieg jaśniejsi i bielsi od mleka, ciałem czerwieńsi nad koral, wyglądali jak szafir. Pociemniał ich wygląd na węgiel, na ulicy nie można ich poznać, przylgnęła ich skóra do kości, wyschła jak drewno. Szczęśliwsi mieczem zabici niż ci, co pomarli z głodu, którzy ginęli bezsilni z braku płodów pola. Ręce czułych kobiet gotowały swe dzieci, były dla nich pokarmem w czas klęski córy mojego ludu. Dopełnił Pan swej zapalczywości, wylał żar swego gniewu. Na Syjonie rozpalił płomień, by strawił jego fundamenty. Nie wierzyli królowie świata i nikt z mieszkańców ziemi, że ciemięzca i wróg się wędrze do bram Jerozolimy. Z powodu grzechów jej proroków i przestępstw jej kapłanów, którzy w jej środku rozłali krew sprawiedliwych, po ulicach błądzili jak ślepi, krwią obryzgani, tak iż nie można było dotknąć ich ubrań. Uciekać! Wołano, nieczysty! Uciekać! Nie tykać! Gdy uciekli, błądzili wśród pogan, nie mogli tam zamieszkać. Rozpędziło ich oblicze pańskie, już na nich nie patrzy. Nie ma się czci dla kapłanów ani litości dla starszych. Dokąd mamy wyniszczać oczy wypatrując na próżno pomocy? Z utęsknieniem wyczekiwaliśmy narodu, który nie mógł nas ocalić. Śledzono nasze kroki, niepodobna wyjść na nasze place. Koniec nasz bliski, dni się wypełniły, tak nadszedł nasz koniec. Prędsi byli nasi prześladowcy od orłów w powietrzu, pędzili za nami po górach, w pustyni na nas czyhali. Pomazaniec pański, nasze tchnienie, schwytany został w ich doły, a myśmy o nim mówili, w jego cieniu będziemy żyć wśród narodów. Ciesz się i raduj, córo Edomu, mieszkanko krainy U S. Przejdzie do ciebie ten kielich, upijesz się i obnażysz. Córo Syjonu, twa złość już ustała, Pan na wygnanie cię nie pośle, a twoją złość ukarze, córo Edomu, i grzechy twoje odsłoni. Lamentacje Jeremiasza, rozdział piąty. Wspomnij, Panie, na to, co nas spotkało, spojrzyj i przypatrz się naszej hańbie. Dziedziczny nasz dział przypadł obcym, cudzoziemcom, nasze domostwa. Sieroty, nie mamy już ojca, a matki nasze jak wdowy. Własną wodę za srebro pijemy, za własne drzewo płacimy. Pędzą nas z jarzmem na szyi, ustajemy, a nie ma wytchnienia.
Do Egiptu wyciągaliśmy ręce i do Asyrii, by nasycić się chlebem. Przodkowie nasi zgrzeszyli, ich nie ma, a my dźwigamy ich grzechy. Słudzy panują nad nami, nikt nas nie oukale z ich ręki. Życiem za chleb płacimy wobec groźby miecza w pustyni. Jak piec nasza skóra gorąca od straszliwego głodu. Na Syjonie hańbiono kobiety, a dziewice po miastach Judii. Rękami wrogów wieszani książęta, nie było względów dla starszych. Młodzieńcy młyn obracali, chwiali się chłopcy pod drewnem. Starsi porzucili bramę, młodzieńcy swe pieśni. Znikła z serc naszych radość, w żałobę przeszły nam tańce. Diadem spadł z naszej głowy, biada nam, bośmy zgrzeszyli. Stąd nasze serca chorują i oczy nasze zaćmione. Że góra Syjonu pustkowiem, że po niej krążą szakale. Lecz Ty, o Panie, Ty trwasz na wieki. Twój tron poprzez pokolenia. Czemu chcesz o nas zapomnieć na zawsze, po wszystkie dni nas opuścić? Nawróć nas, Panie, do Ciebie wrócimy. Dni nasze zamień na dawne. Czyżbyś nas całkiem odtrącił? Czy tak bardzo na nas się gniewasz?